Dziś porozmawiamy sobie o tym, co widzimy prawie codziennie, ale bardzo rzadko na ten temat się zastanawiamy. Okno. Wybitny wynalazek z około setnego roku naszej ery. Wtedy to Rzymianie po raz pierwszy zamontowali kawałek szkła w otworze w ścianie. Dzięki temu zatrzymali ciepło wytworzone w środku, a jednocześnie pozwolili na to, by światło wpadało z zewnątrz do pomieszczenia. A jednak, kiedy obserwujemy ścianę z oknami, wydaje nam się, że te okna są ciemne, albo że w środku jest ciemno. Tutaj też jest jasno, mimo tego, że nie ma dodatkowego źródła oświetlenia, a jedynym światłem jest to wpadające przez okno. Musimy więc zrozumieć, co tak naprawdę obserwujemy. A obserwujemy światło. Jeśli jest go dużo, to widzimy jasny obraz, na przykład ściany. Ale jeśli światło nie odbije się od okna, tylko najpierw przeniknie do wnętrza pomieszczenia, tam rozświetli to pomieszczenie i tylko jego niewielka część wyjdzie z pomieszczenia i trafi do naszych oczu, to będziemy widzieć mniej światła, czyli ciemniejsze barwy. I tak właśnie będzie z barwami, bo jeśli coś ma kolor czerwony, to wszystkie inne kolory z całego światła zostaną pochłonięte, a tylko czerwony zostanie odbity. I o tym można długo jeszcze rozmawiać. Ale teraz postawmy kropkę.